O komendancie Szarym.
A
Nie wiem,
Mhm.
mm, nie pracę, no nie,
czy tam też takie. Dał mi, mówi, że je, żebym to wzięła. No to wezmę.
No to takie rzeczy można, no to łatwo
okupanta coś takiego.
Łatwo wrzucić, no.
wrzucić.
Mm.
Ale wie pan, dlaczego pan stracił te uprawnienia? Wie pan dokładnie, dlaczego panu odebrali?
Nie. Nie, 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 nie dali powodu.
Bo znali, podejrzewali działalność, tak?
Poszedłem, poszedłem, myśmy nie wiedzieli o niczym, poszliśmy na wybory wcale.
Mhm.
To były pierwsze wybory wcale. I za stołem patrzę, skreślenie z listy. I do mnie wyskoczył do mnie taki młodzik, panie, mówię, czego się pan wydziera, panie? Nie mam, to nie mam pretensji, panie. A kiedy mi przywrócili głosy, to dla ironii to tak mówię, proszę bardzo, proszę państwa, wreszcie jestem obywatelem Polski Ludowej, panie, patrzcie państwo. I mówię, i ja nie oddam głosu tutaj, tylko proszę bardzo, rzućcie, żeby się, a ja nie chcę patrzeć na ten, <laughs> takim przegryzłem, to nie.
Czyli co, za działalność partyzancką panu odebrali uprawnienia, tak? Prawa głosu, tak?
Nie wiem, jaki powód był, ja nie wiem. No, na piśmie nie miałem, tylko na gębę, panie. Ale ja nie, nie darowałem od razu odwołanie, żeby uzasadnili, co ja uzbroiłem, żeby miałem odebrane prawo do, do wyborów i do pracy, panie. To by nie było takie łatwe, tylko że ten pan kierownik, który mnie przyjmował do pracy, on był też w konspiracji, panie. I znał moją działalność, panie. I on i przeciwko tutaj, i on interweniował, panie. I mnie przywrócili w pracy, bo nie chcieli, bo ja pracowałem w magistracie, oni chcieli mnie usunąć z pracy, panie.
To by trzeba było najlepiej z jakąś, żeby pan historię opowiedział tego, bo to jest ciekawe, bo sam dokument jest taki y, mało mówiący, jakby pan jeszcze tego tą historię opowiedział, to by było ciekawie.
No. No, ale może było coś takiego, że zabierali prawo głosu.